Dwa mega krótkie filmiki. To zobaczę w wolnej chwili, Krzychu, dzięki wielkie. Dobra, problem z tym buildem jest taki, że nie mam info. Bardzo nie lubię nie mieć info. Zniszczę te ścianki, które mi ewidentnie przeszkadzają i pójdę na geny szukać surwy. O, tu jest ziomek. No ty tak serio? Czy warto patrzeć na ptaki w DBD? Tak, bo one zachowują się zależnie od tego, jak zachowują się postacie w grze. Oj, dobra, ktoś tam, kto robił gena, prawdopodobnie pójdzie po unhooka. Więc możemy postarać się zrobić jakieś jeden za jeden. Ten, co pyrgnął się, żeby ten... Dobra, nie chcę za nią na piętro. Siema, byku. Czemu tu zostałeś? Okej, nie mam pytań. Nie, nie chcę za nią na piętro iść. Ciekawy, ładny grab. No właśnie miałem takie WTF, ale jak to się stanęło? Dwight się poddał już? No. Okej. No to chodźmy za Davidem. No, zblokowałem się. Dobra, mam cię. A ty co? Ta mapa jest taka fajna na Fredim. Być może, być może. Dwight Moments, yep. Okej. No dobra. W sensie ładna. A, w sensie ładna. No, to prawda, to prawda. Na razie na ten. Na target. Co mnie tak spowolniło?
Ten, co chciał wyminąć, mu nie wyszło. Zaraz będzie info, jak będą się leczyć. Okej. Dobra, Dwight. Przekombinowałeś sobie. Ja ci nie odpuściłem tunel, a ty robisz takie rzeczy. Where is he? Tam jest. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, tu skopę. Jak tam idzie Freddy? W miarę spoko. Oj, oj, oj. Tylko czy ja go dogonię? Dobra. To? How? Nie mam pytań. Okej. Dalej nie mam pytań. Kurde, za długo mi ten pościg na nim schodzi. No. Kolejny raz surwy mi pokazują, miałeś okazję do tunelu, trzeba było tunelować. Kolejny raz. A tu nie ma palety. Dobra, tu będzie dobre miejsce do podniesienia. Kup by się przydał może, no może i by się przydał, tylko problem jest taki, że killer wciąż ma tylko 4 sloty na perki, nie? Dobra, tego gena skopę. Coś tu jest nie tak z tymi fajnymi paletami. Bardzo możliwe. Co? Dobra, czy ja teraz tego Dwighta dogonię?
Okej. Paleten. Siema. To było tunel robić teraz płać? No właśnie, często się łapię na tym, że nie, no nie będę robił tunelu przy 5 genach, a potem takie coś się dzieje, nie? Zawsze dostaję nauczkę, a zawsze robię ten sam błąd. Ja nie wiem, naprawdę. To... Tak to wygrasz raczej? Raczej tak. Nie pamiętam, czy tu paleta jest jeszcze. W sumie whatever. Przy 5 genach to się tunelu nie robi. No niby to jest toksyczne, nie? Tylko tak naprawdę wobec tego, jak się surwy zachowują, to w sumie nie jest to ani trochę toksyczne zazwyczaj. Surwy to w ogóle mają rulebooka na 700 stron, więc... Background jest po prostu głupi. <laughs> Tak, to prawda. Ten perk jest mega głupi. Tam jest dalej paleta. Do okna pójdzie. Mam cię. Dobra, ten sam hak co wcześniej. Czy był jakiś event ostatnio, podczas którego coś się nie zepsuło? Nie pamiętam takiego eventu Matex, na którym nie było czegoś, co się popsuło. Tak.
Dobra. Ach, tam polazł. Dobra. On nie pomaga surwu w większości przypadków, bo ludzie 24/7 biegają za killerem, nie robią genów, a dla killera jest wkurzający. No jest mega wkurzający. Tym bardziej, że no nikt do tej pory nie zadał sobie choć odrobiny trudu, żeby zbalansować ten perk. O, tam jest. Ty tak serio nie widziałaś, że cię gonię? Nope. Mam budyń i mogę oglądać. A jaki budyń? Jaki smak? I smacznego. Vegan Player dostaje dla was 200. No tam, głupie, nie? Waniliowy. Okej, nice. O, mamy to. Gdzie ona poszła? O, sama dała mi info, gdzie jest. Dziękuję. Nie, no na piętrze to ja cię nie dogonię. Przed endgame'em. Znaczy przed końcem meczu. Hita sprzedam. I to wszystko w temacie. No dobra. Udało się.